Cześć, witajcie w kolejny piątkowy wieczór na moim kanale. Dziś chciałbym powiedzieć parę słów na temat frezowania. To, co przed chwilą widzieliście, jest to obraz, z którym zetknęła się znaczna część z nas, czy to profesjonalistów, czy też amatorów, którzy dłubią sobie coś w drewnie. Obraz ten przedstawiał oczywiście skopane frezowanie, tak jak widzieliście, liczne przypalenia, wyrwania i nierówna linia frezowania. Jak wykonać dobre frezowanie? Zebrałem dla Was takie fundamentalne zasady, dzięki którym jak będziecie je stosować, to Wasze frezowanie będzie cieszyło oko i będziecie naprawdę zadowoleni ze swojej pracy. Także zapraszam serdecznie na dalszą część tego filmu. Sposoby, które przedstawiam, tyczą się frezarki górnowrzecionowej, czyli takiego najbardziej popularnego chyba narzędzia w stolarstwie, no zaraz po szlifierce. Daje ono nam bardzo szeroki spektrum możliwości i tak dalej. Ale zacznijmy od początku. Frezy w takiej frezarce kręcą się generalnie w jednym kierunku i to powoduje, że możemy w różnych kierunkach frezować. Są dwie metody, czyli frezowanie współbieżne i przeciwbieżne. Współbieżne polega na tym, że przesuwamy naszą maszynę w kierunku tym, w którym kręci się po prostu nasz frez. Jest to rozwiązanie dla bardziej zaawansowanych, ponieważ mimo tego, że łatwiej nam się będzie przesuwało taką maszynkę, będzie robiło się te frezowanie łatwiej, ma, ma to taką tendencję, że ten frez potrafi nam odbić po prostu i gdzieś tam ucieknie sobie. No i mamy zniszczony materiał, możemy stracić kontrolę nad urządzeniem i zrobić sobie krzywdę. Czyli współbieżne ra-, raczej zalecałbym dla ludzi, którzy już są obyci z frezarką, są pewni, umieją się tym obsługiwać. Drugie, no to jest przeciwbieżne, tak jak już powiedziałem, przeciwbieżne analogicznie do tego, co było we współbieżnym. Przesuwamy naszą maszynę w kierunku odwrotnym niż kręci się nasz frez. Jest to bardziej rozwiązanie dla osób, które są amatorami, ponieważ gdy na przykład frezujemy sobie krawędzie w tym sposobem, no to frez będzie nam się wtapiał w ten materiał, no i samo frezowanie będzie lepsze, ponieważ nam będzie dociskało ten frez dodatkowo, nie ma tego ryzyka, że nam coś się stanie, że nam to wypadnie. Takie frezowanie jest troszeczkę cięższe, trzeba bardziej użyć siły do przesuwania maszynki.
No i to tyle. Gdy już mamy wybrany kierunek, metodę, którą będziemy się posługiwać, warto by było teraz zamontować w końcu frez w naszej frezarce. I generalnie jest tak, że takie frezy posiadają znaczniki, do których montujemy go we wrzecionie. Jest to bardzo istotne, ponieważ po pierwsze jest to nasze bezpieczeństwo, taki frez nie powinien nam wypaść, nie będzie tak bił na boki i tak dalej. Jeżeli będziemy mieli go za dużo wystawionego, no to pojawią się, mogą, oczywiście nie muszą, ale mogą pojawić się tutaj bicia, no i tutaj nasza frezowana powierzchnia, no jak mamy, <laughs> przyłóżmy frez osiemnastkę, może nam robić szersze rowki i tak dalej. Ale głównie chodzi tutaj o nasze bezpieczeństwo. Taki frez potrafi wystrzelić po prostu. No dobrze, mamy już zamontowany frez. Warto by było sobie teraz określić, co my będziemy dokładnie frezowali. Ma to bardzo duże znaczenie, ponieważ musimy określić prędkość obrotową frezu. No i teraz tak. Przyjęła, przyjęta jest zasada, że miękkie gatunki drewna typu sosna, olcha, świerki frezujemy z prędkością wyższą, a takie twardsze gatunki typu buk, jesion, dąb frezujemy z mniejszą prędkością, co po prostu po- pozwoli nam uniknąć przypaleń i lepszej jakości frezowania. Oczywiście ta zasada mm, nie jest tak, że po prostu no mamy, mamy sosnę i sobie ustawiamy na maksa, bo mamy sosnę. Też może nam przypalić. Musimy zrobić parę testów, musimy troszeczkę pomyśleć i wybrać dla siebie odpowiednią prędkość frezowania. Jest to też uzależnione od tego, z jaką prędkością my będziemy przesuwali naszą maszynkę. Tak? Jeżeli będziemy mieli za wysokie obroty, a będziemy maszynę posuwali powoli, tak? No to będzie nam przypalało. I, i w drugą stronę, tak? Jeżeli będziemy jechali za szybko, a frez będzie się kręcił za małą prędkością, no to będziemy mieli wyrwania i tak dalej. Musimy znaleźć takie optymalne ustawienie naszej frezarki. Warto zrobić to na jakichś odpadach, ale głównie trzymamy się tego, że wyższe obroty dla miękkiego, a dla twardego mamy te obroty trochę niższe. Potem parę testów, regulacja i mamy wszystko załatwione. Jest tutaj też kwestia wielkości freza, ponieważ te większe frezy, powiedzmy taki dwudziestomilimetrowy frez, on będzie się kręcił tutaj na końcach tej swojej szerokości, będzie się kręcił szybciej niż kręci się sam trzpień. Jest to większa prędkość i tutaj musimy pamiętać, że większymi frezami, no powiedzmy od dwudziestu milimetrów, frezujemy z troszeczkę mniejszą prędkością, ponieważ na krawędziach mamy tą prędkość wyższą. I tak samo w drugą stronę małe frezy z większą prędkością, No i tyle. Dobra, powiedziałem już tutaj o posuwie, z jaką prędkością mniej więcej to robić, żeby sobie dopasować, ale warto się tutaj zatrzymać i wspomnieć o jednej rzeczy. Gdy robimy sobie na przykład takie proste rowki, no to ten nasz urobek ma no, swobodny dostęp do tego, żeby sobie gdzieś tam wystrzelić, uciec i tak dalej. Dzięki temu te powietrze tam nam krąży i chłodzi nasz frez. Ale na przykład gdy frezujemy rowki w stylu takiego T-tracka na przykład i to są takie zamknięte rowki i ten urobek nie ma za bardzo gdzie tam uciec, ta temperatura tam się wytwarza troszkę większa, no i temperatura jest takim jednym z większych wrogów, zaraz chyba po gwoździach naszych frezów. No i będzie nam po pierwsze niszczyło frez, jakość frezowania będzie fatalna, będą przypalenia, a tego przecież nie chcemy. Zapewnijmy jakiś odciąg, czy to odkurzaczem, zatrzymajmy się co jakiś czas, nie pchajmy na siłę i szybko, a jakość frezowania będzie na pewno o wiele lepsza i nacieszy wasze oko, gdy się do tego po prostu przyłożymy i ten urobek wy-, będziemy sobie wybierać co jakiś czas. Gdy ustalimy sobie głębokość frezowania, pamiętajcie, że jeżeli jest to dosyć znaczna głębokość, nie róbmy tego na raz. Jeżeli mamy do wyfrezowania z półtorej centymetra, no to wybaczcie, no takie frezowanie się nie uda. Jakiej frezarki byście nie mieli, no to będzie ciężko. Słuchajcie, jeżeli mamy do wyfrezowania półtorej centymetra, powiedzmy piętnaście milimetrów, prawda? Zróbmy to na trzy cztery razy, maksymalnie po pięć, chociaż pięć to i tak już jest dosyć sporo, ale sprawi to, że jak, jak tak to zrobimy, nie będzie wyrwań, nie będzie przypaleń, no i też jest praca bezpieczniejsza, tak? Nie przegrzewamy freza. Pamiętajcie, że jak frez się nagrzeje, on może podczas tego dostać wibracji, może się zacząć nawet i wyginać, także jest to bardzo istotna kwestia. Pamiętajcie, że zdrowie mamy tylko jedno, no i warto, warto na to naprawdę uważać. A co do samej jakości, no to jeszcze raz proponuję parę przejazdów, cztery pięć milimetrów maksymalnie, a będziecie naprawdę zadowoleni z efektu. Zajmie Wam to chwilę dłużej, ale naprawdę będzie warto. Dobra, ostatnia kwestia i pewnie najbardziej kontrowersyjna, czyli frezy. Które frezy kupować? Te tańsze czy te droższe? No u mnie wybór jest prosty, kupuję te droższe, ponieważ wychodzi to bardziej ekonomicznie i jakość frezowania takimi frezami jest znacznie lepsza niż tymi chińskimi. Te chińskie, ok, spoko, na samym początku będą fajną robotę robiły, ale z upływem czasu one robią to coraz gorzej i tak dalej. One są wykonane z gorszych jakości materiałów i czuć to najbardziej, gdy weźmie się podobne frezy w rękę. Tutaj mam frez taki, który kosztuje troszeczkę więcej i ja czuję, co trzymam w ręku, a tutaj mam Chińczyka ze spożywczaka i, i on waży praktycznie nic.
No i powiem wam, że naprawdę ten droższy frezuje o wiele lepiej i te frezowanie jest czystsze, no i jest jeszcze bardziej bezpieczne, prawda? Ponieważ no, te frezy są wykonane lepiej i tak dalej. Te chińskie, no trochę się boję, ale dobra, niech będzie. Wiem, że są zwolennicy, którzy wolą kupić parę frezów więcej niż jeden porządny, no ale to trudno. No i pewnie się znajdzie ktoś też taki, że kupił dobry frez, a okazał się do kitu. No nie wiem, miałeś pecha. Także ja bym korzystał co najmniej z frezów ze średniej półki cenowej, tak, że, żeby te frezowanie było naprawdę dobre i bezpieczne. I to tyle. Jakość wykonania jest bardzo ważna. Okej, na dzisiaj to wszystko. Te wszystkie rady, które Wam przekazałem, uważam za fundamentalne, podstawowe zasady, które powinniście znać przed frezowaniem, aby było one dobrej jakości, a przede wszystkim bezpieczne. Jeżeli masz coś do dodania, nie zgadzasz się ze mną w niektórych kwestiach, zapraszam do sekcji z komentarzami. Podyskutujmy w miarę inteligentny sposób, normalny, jak to ludzie. Tymczasem życzę miłego weekendu, ponieważ oglądacie mnie w piątek głównie. No i na razie, cześć, widzimy się w następnym filmie.